Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemności jej nie ogarnęły. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przezwyciężył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łasce po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dobiega końca czas tego roku, który został nam dany przez Pana Boga. I możemy powiedzieć, tak jak jesteśmy tutaj zgromadzeni, że czas szybko mija, ucieka z teraźniejszości w przeszłość. Sukcesy, które osiągnęliśmy, mijają, zyski bledną, zostaje to, co Boże i trwałe. Jakże warto to Boże zainwestować. Czas miniony już do nas nie należy. Idzie w mrok historii. Wielu poszło lub pójdzie dzisiaj na bal, inni zostaną w domu. A co my uczynimy? My swoje kroki skierowaliśmy w tej chwili tutaj do Kościoła, a serce chcemy mieć przy Panu Bogu. Dlatego, że człowiek, który jest wdzięczny, który dziękuje, jest miły Panu Bogu, a jest za co dziękować. Gdybyśmy tak choćby przeanalizowali jeden dzień, możemy zauważyć, jak wiele Bóg przez nas zdziałał, a cóż dopiero patrząc na cały rok. Poddajemy się Bożej opatrzności, bo chcemy, aby nie tylko te radości zostały przemienione w dobro wieczyste, ale również i nasze bóle, cierpienia i krzyże. A któż z nas ich nie ma? Ileż przeżywaliśmy również tych krzyży i podejmowali w tym roku? Zostawiamy je w ręku Boga. Mędrzec z księgi Kohelet mówi, wszystko ma swój czas. Jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. Czas jest wielkim dobrodziejstwem i wielkim darem. Współczesny człowiek, a my do takich ludzi należymy, coraz częściej zapomina o tym, aby zatrzymać się w miejscu, aby przez chwilę pomedytować, odizolować się od innych, by mieć czas na rozmowę sam na sam z Panem Bogiem. Jesteśmy ludźmi, którzy ciągle się śpieszą. Młodzież zagląda do komórki, my zerkamy na zegarek, która już jest godzina. Jesteśmy w wielkim pośpiechu.
Czy zatem ten pośpiech przysparza nam radość? Czy w niejednym wypadku nie moglibyśmy powiedzieć, gdyby nie było tego pośpiechu, może inaczej, lepiej ułożyłoby się wszystko w moim życiu? Pośpiech nie jest dobry w życiu religijnym, bo jesteśmy pielgrzymami na tej ziemi i potrzeba, abyśmy, mając rozum, wolną wolę i duszę nieśmiertelną, ciągle wzbudzali refleksję, po co żyję i dla kogo żyję. I dzisiaj, patrząc choćby poprzez wymiar pośpiechu, może nie jeden, nie jedna żałuje, że nie zdążył się pożegnać z kimś bardzo bliskim z rodziny, bo nie było czasu. A teraz już tej osoby pośród nas nie ma. Zostało puste miejsce, a my jesteśmy jeszcze pielgrzymami, pielgrzymami tej ziemi. W szczególny sposób o tym przypomina nam ten rok święty jubileuszowy, przeżywany pod hasłem Pielgrzymi Nadziei. Chcemy, aby towarzyszyła nam ta nadzieja dana na Chrzcie Świętym, że rozpoczynając piękną przygodę życia z Panem Bogiem i dla Pana Boga, mamy ją uwieńczyć w niebie. Czy zatem tak postępujemy, aby ją zwieńczyć w niebie? Tyle jest przestępstw, które obserwujemy, zwłaszcza wśród młodych. Sądy nie nadążają wydawać wyroków skazanych. Nasza cywilizacja nie wytrzymuje naporu fali zła i okrucieństwa. I w tym pośpiechu przechodzimy obojętnie obok ludzkiego życia. Owszem, czytamy w gazetach, oglądamy to w telewizji. Ktoś tam odszedł, ktoś znany, mniej znany, ale pośpiech nie pozwala nam zatrzymać się, aby podziękować za dar tej osoby, która odeszła. Chcemy podziękować również i za to, że w tym pośpiechu mieliśmy czas dla Pana Boga, tyle ile wygospodarowaliśmy, przynajmniej na niedzielną i świąteczną mszę świętą.
Ale chcemy podziękować również i za tych, którym przekazaliśmy wiarę i powiedzieliśmy o tym, że, jak mówi przysłowie, bez Boga ani do proga. Bo jak przed chwilą w nabożeństwie powiedziałem, nasza parafia licząca 11 850 osób może liczyć na to, że na mszę świętą średnio przychodzi 3163 osoby. Czy to dużo, czy mało? Sami odpowiedzmy sobie. Zapewne nie jest to zadowalająca frekwencja. Zapytalibyśmy, owszem, są ci, którzy wyjeżdżają poza parafię, którzy studiują, ludzie młodzi, ale ileż ludzi starszych jest w naszej parafii, którzy tylko i wyłącznie okazjonalnie uczestniczą w niedzielnej świątecznej mszy świętej. Czasami nawet usprawiedliwiają siebie jeszcze z czasów pandemii, że przecież tak samo ważna jest msza święta transmitowana przez katolicką telewizję Serbinów. To nie jest to samo. Uczestnictwo dla człowieka, który kocha Pana Boga, realne jest czymś innym aniżeli uczestnictwo duchowe. Owszem, jeżeli ktoś jest chory, możemy zadość uczynić tej mszy świętej, łącząc się duchowo z tymi wszystkimi, którzy realnie w niej uczestniczą, ale tylko pod warunkiem, kiedy jesteśmy chorzy, nie wychodzimy z domu, z mieszkania. Ale jeżeli fizycznie jesteśmy zdrowi, czy nie będziemy rozliczani z tych niedzielnych i świątecznych mszy świętych? Wspomniałem również w czasie nabożeństwa, co jest wielką radością dla mnie jako proboszcza, ale zapewne i dla kapłanów, że jest lepsza, większa frekwencja osób, które przyjmują Komunię Świętą, bo około 1499 osób, więcej aniżeli w poprzednich latach. To świadczyłoby, jeżeli nie jest to jakaś pomyłka, o tym, że jest większa świadomość naszego uczestnictwa we mszy świętej. Zresztą i kapłani podpowiadają, że u nas jest ta permanentna spowiedź ludzi, którzy systematycznie klękają do kratek konfesjonału, wyznając grzechy, aby być blisko Pana Boga. Jest to wielka radość. Trwajmy dalej w tym. Rozwijajmy i pogłębiajmy.
Przed nami czas, który jest nieznany, ale na pewno to, co jest znane, to czas roku jubileuszowego, roku świętego. Może właśnie ten rok wyzwoli w nas jeszcze większe pragnienie zjednoczenia się z Panem Bogiem, bo przecież blisko ojców dominikanów jest Kościół, który został wyznaczony jako Kościół stacyjny. Tam będzie trwała permanentnie spowiedź kapłanów, którzy będą przyjeżdżali z dekanatów po to, aby o każdej porze można było skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania, jeżeli ktoś otrzyma wewnętrzne natchnienie, aby stanąć w prawdzie i rozpocząć przygodę życia z Panem Bogiem od nowa. Dopóki żyjemy, nigdy nie jest za późno. Dlatego wykorzystajmy ten czas jak najowocniej. Starajmy się, aby nie były to tylko hasła roku jubileuszowego, puste, ale w to hasło Pielgrzymi Nadziei wpisujmy samych siebie. Chcemy i teraz, kiedy uczestniczymy w tej mszy świętej, prosić, aby kończący się rok był wołaniem do Boga o opamiętanie dla tych, którzy pobłądzili, bo nikt nie jest z Kościoła wykluczony. A wielu jest takich, którzy pobłądzili, którzy zeszli, jak często mówimy, na manowce życia. Prośmy o opamiętanie dla nich, bo przyszłość, drodzy bracia i siostry, należy do tych, którzy kochają, a nie do tych, którzy nienawidzą. Przyszłość należy do tych, którzy wierzą, a nie do tych, którzy zaprzepaścili swoją wiarę. Przyszłość należy do tych, którzy mają nadzieję, a nadzieja nie jest matką głupich. Nadzieja pozwala nam spojrzeć dalej i głębiej ku Bogu, który do końca nas umiłował. Dlatego z wdzięcznością patrzmy na to wszystko, co przechodzi do historii. Z teraźniejszością przeżywajmy to, co możemy ogarnąć sercem w darze miłości. I z ufnością otwierajmy się na przyszłość, prosząc Pana Boga, aby był razem z nami, bo On jest początkiem i końcem. Chrystus wczoraj, dziś, ten sam na wieki.
Ale także prośmy i naszą Maryję, Matkę Nieustającej Pomocy, którą przyzywamy tutaj w tytule Matki Nieustającej Pomocy w każdą środę, aby zwłaszcza wtedy, kiedy się gubimy, pomogła nam odnaleźć drogę, byśmy bezpiecznie powrócili do Jezusa Chrystusa, który do końca i Ciebie, i mnie umiłował. Amen.